Owsiak sam sobie kopie grób. Politykowanie niszczy WOŚP. Przed trzydziestym czwartym finałem internet w końcu mówi głośno to, co wielu myśli od lat. Jerzy Owsiak dawno przestał być tylko zbierającym na sprzęt. Stał się politycznym graczem, który miesza się we wszystko. Od wyborów, przez Tuska, po PiS, a potem dziwi się, że zbiera hejt. Dane I M M z przełomu dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego są bezlitosne. osiemdziesiąt pięć procent najaktywniejszych kont w sieci to krytycy, negatywne wpisy miażdżą te wspierające w interakcjach. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku na temat Owsiaka i kryzysu wizerunkowego napisano ponad siedemset materiałów. To nie przypadek. Paradoks? W realu wciąż zbierają miliony, ale w sieci narrację przejęli ludzie zmęczeni hipokryzją. To w końcu liczy się pomoc czy układanki polityczne i wspieranie tych, którzy najbardziej krzyczą, że pomagają? Ludzie wspomagają charytatywność, ale nie wybaczają politycznej buty i cwaniackiego udawania apolityczności. Owsiak sam wyhodował tę falę. Teraz zbiera jej żniwo. Jeśli też masz dość tej hipokryzji, lajkuj, komentuj, udostępniaj. Niech w końcu wszyscy zobaczą, że to już nie jest tylko zbieranie na chore dzieci. To przede wszystkim polityczny teatr.